Wielkie zmiany u gwiazd Rolnik szuka żony. Ślub w USA i wieczór panieński. Bohaterki Rolnik szuka żony pochwaliły się pięknymi zdjęciami. Agata z szóstej edycji programu niedawno została mamą, a teraz poślubiła swojego wybranka. Jej świeżo upieczony mąż przysięgę składał w różowym garniturze. Niebawem odbędzie się także ślub Adrianny i Michała z Rolnik szuka żony 9. Dziewczyna pochwaliła się fotkami z wieczoru panieńskiego. Agata była kandydatką Adriana Berkowicza. Ten wybrał jednak Ilonę Kurzeję, z którą rozstał się jednak na początku 2021 roku. Piękna brunetka znalazła szczęście u boku Łukasza. Para w lipcu 2022 roku została rodzicami córeczki, która dostała na imię Róża. Teraz postanowili sformalizować swój związek. Wzięli ślub w Stanach Zjednoczonych. Przyszłam na jedną chwilę. Czerwone serce, spotykasz kogoś i wiesz. Tak po prostu, zwyczajnie. Po pierwszej randce nie spoglądasz nerwowo na telefon, czy ten zadzwoni. Dzwoni, zanim o tym zdążysz pomyśleć. Później zgadzasz się na pierwszą wspólną podróż, która się nie kończy. I to najpiękniejsza podróż, jaką można sobie wymarzyć. 9 czerwca 2023 roku napisała Agata na Instagramie i opublikowała zdjęcia tuż po ceremonii w kaplicy w Las Vegas. Niebawem stan cywilny zmieni także Adrianna Jasiaczek, która zaręczona jest z Michałem Tyszką, którego poznała w 9. edycji Rolnik szuka żony. Specjalnie dla niego przeprowadziła się z Łodzi na Podlasie. Dziewczyna pokazała właśnie relację ze swojego wieczoru panieńskiego. Ten odbył się u warszawianki w malowniczym domku w lesie w Lubiecu, województwo łódzkie. Wiadomo, że wieczór kawalerski jeszcze przed Michałem.